Maria Rodziewiczówna, Dewajtis. Jeśli doceniasz moją pracę, zostaw ślad po sobie w komentarzu. Rozdział 22. Nazajutrz po południu parą czarnych wołów wywieźli cichego chłopca. Wołał go dzwon na ostatnią uroczystość, chwiały się nad nim chorągwie i żegnał go dzień letni, cichy, wonny, pogodny. Żegnały go zboża i łąki zielone, żegnały go skowronki i pola rodzinne. Już on z tej drogi nie wróci. Czertwan z Ragisem i Downarem spuścili go w grób świeży, usypali mogiłę. Marta zwaliła się na ten kopiec i jęczała okropnie. Po niewczasie przyszło jej opamiętanie, po niewczasie miłość. Wszyscy się rozeszli, tylko panna Aneta usiadła nad mogiłą brata i dumała smutnie. Nagle z kąta cmentarza na kuli wsparty wyszedł stary Wojnat, obejrzał się nieufnie i podszedł do leżącej. Modlił się chwilę, potem dotknął jej ramienia. Marto! Zawołał z cicha. Podniosła zmienioną twarz i usunęła się od niego. Chodź do mnie, rzekł. Dajcie mi pokój, dajcie umrzeć, załkała. Wróć do chaty mojej, powtórzył. Nie chcę, wygnaliście, wolę żebrać. Nie wygonię, bo mi ciebie szkoda, wróć się. Tu panna Aneta podeszła bliżej i wmieszała się do rozmowy. Wróć, niebogo, wróć, kiedy cię stary wzywa. Snać go sumienie ruszyło. Zapomnij krzywdy, gdy pierwszy przychodzi. Zapomnij, potwierdził z cicha Wojnat. Już ja nie taki, jak byłem. Sieroctwo na starość to ciężka Boża kara. Brzozy cmentarne szumiały głucho nad tem pojednaniem. Marek z Ragisem, zabawiwszy chwilę u księdza, wracali do zaścianka. Cóż my teraz zrobimy? Zagadnął stary, skubiąc swe wąsiki i filuternie spoglądając na towarzysza. Pójdę na jezioro, może za tydzień zbiorę trochę pieniędzy na drzewo. A ileż ci trzeba? Czertwan ręką machnął. Ani myśleć wszystkiego odbudować. Może chatę sklecimy do zimy. Ileż ci trzeba na wszystko? At, co tam i mówić. 2000 nie wystarczy. Może zimą co zbierzemy z młynów i zboża. A przez zimę przebiedujemy jakoś. Ja bo nie lubię biedować. Zamruczał stary. Marek umilkł. Szedł z Rymkiem z głową spuszczona i nie uważał w zamyśleniu, że kaleka opuścił drogę i wszedł między ogrody, bez śladu, wiodąc go w stronę łąk nad Ejnią. Zaścianek został na uboczu, wieczór nadchodził, Ragis szedł zygzakiem, wymijając pasące się trzody i bystro przyglądając się okolicy. Przed nimi ukazały się wreszcie brzegi potoku, gęsto obrosłe łozą i dzikimi malinami. Nad samym nurtem stała wierzba koślawa, krzywa, napół uschła. Ragis, ujrzawszy ją, przestał wędrować zygzakiem i prosto tam dążył.
Musić ty siebie karzesz w duszy, że sobie nazbierałeś niedołęgów takich, jak my z panną Anetą, zawali droga tobie z nas teraz. Marek obruszył się aż zbladł. Wyście mnie dotąd jeszcze nie skrzywdzili, a ot i tego się doczekało, zamruczał ponuro. Nie to, synku, choć i pomyślałeś, to nie grzech. Ma się rozumieć słuszne słowo. Szpitalnikami nazywa nas pan Witold. Tak bo i jest. Natłukły nas przez tyle lat i choroby, i praca, i wojny ciężkie. Czerepy i koniec. Ho, ho, ja to pamiętał, jakieś mnie przy konającym ojcu sobie zabrał. Jam pamiętał i mówiłem sobie, słuchaj stary, drewnianą masz nogę, bacz, by głowa nie była z kapusty. Ho, ho, ja pamiętał. Czertwan, zdziwiony tą szczególną przemową i tonem, oczy podniósł i zdumiał się. A myśmy dokąd zaszli? Spytał, oglądając się. A dokąd mieli iść, kiedy zagrody nie ma? Na spacer ciebie wywiodłem, odpowiedział stary, ze wszech stron uważnie oglądając pień wierzbowy. Potem z trudnością zdrową swą nogę postawił na niskiej odrośli i dźwignął się w górę. Co wy robicie? Zawołał Marek, otwierając szeroko oczy. Nic, synku, nic. Gniazd nie wybieram. Co tu schowałem w dziurę, to chcę dostać. To mówiąc, postukał kijem o pień, oddarł kawał kory, wsunął rękę w szczelinę pełną próchna i wydobył niewielką blaszaną puszkę od tytuniu, okręconą w gałganek. Ot i jest, odsapnął, schodząc mozolnie. Marek poskoczył, wziął go na ramiona i postawił na ziemi. Czy wam się chce drugą nogę skręcić? Upominał. Stary zsunął czapkę na ucho, wąsa pokręcił i mrugając oczkami rzekł. Darzyli cię szlachta i pany, i chłopi przyszli z pomocą. Ho, ho, ma się rozumieć, a stary kuternoga co gorszego, hen! Albo to Rymko dla chrzestniaka i dobrodzieja daru nie ma? Pomóc nie potrafi? Ot masz. Podał mu wydobytą z dziupli blaszankę, a sam za boki się wziął i patrzył rozpromieniony. Marek otworzył i krzyknął. Pudełko wypadło mu z rąk i po ziemi, jak deszcz tęczowy, rozsypały się sturublówki. Chryste, a to co takiego? Zawołał młody człowiek, oczom nie wierząc. Ragis nastroszył wąsy i śmiał się, aż mu drgała twarz. A to, synku, nie czary. Nie lękaj się. To te pieniądze, coś mi dał na gospodarkę, pamiętasz, odchodząc do poświcia? Chciałem nie ruszyć i grosza, ale nie zmogłem. 100 rubli poszło, a 2400 ci oddaję. Pozbieraj, ta idź za drzewem. Będzie do zimy chata i stodoła. Co ty robisz? Daj pokój. Marek, jak długi, padł mu do nóg i obejmując kolana, coś mówił zdławionym głosem, czego nikt by nie zrozumiał. Rymko objął go za szyję i ściskał. Daj pokój, synku, daj pokój, powtarzał ciągle. Toż wiesz, że ja czarownik, to mi pieniądze zbytek.
A dobrze, żem w chacie nie chował. Ho, ho, ma się rozumieć, to się wie, w starej wierzbie bezpieczne były. Daj pokój, pozbieraj lepiej i czasu nie trać. Taki bo i stary gnat na coś się przyda. A gdzie kupisz drzewo? Marek wstał, ręce jego ucałował, z oczu mu patrzała wdzięczność bezbrzeżna i spokój. Ani śladu przygnębienia i troski. Zebrał pieniądze, schował je na piersi i rzekł głucho. W poświciu kupię. Czy ci tam gospodarze radzili? Zagadnął stary filuternie, zawracając na powrót do zaścianka. Marek milczał, nie umiał kłamliwie potakiwać. Coś się zaciąłeś, szydło schowałeś do worka? Ho, ho, ma się rozumieć. I to pewne schowanie. No, no, idźże do poświcia i szczęść ci Boże. Młody głowę zwiesił, usta zaciął, machinalnie ręką przeszedł po czole. Nie mówcie mi, ojcze, szczęść Boże, bo tylko tam idę z pieniędzmi za kupnem i nic więcej. Dobre słowo nie szkodzi. Nie zawsze z tem się wraca, po co się idzie. Ho, ho, ja sobie na plebanie pokulam. Dziewczęta podobno już wyjeżdżają, to pogawędzę na rozstanie i sierotę Szpasia odwiedzę. Nie ma mojej chudoby, a szkoda trochę. Westchnął i po chwili jakby dla rezonu zaśpiewał. A teraz się dzielmy, dzielmy, towarzyszu mój. Tobie rożek z tabaką, a mnie konik z kulbaką. Towarzyszu mój, towarzyszu mój. Rozeszli się i Marek wielkimi krokami oddalił się w stronę Dąbrowy. Tego dnia pierwszy raz minął dąb stary bez powitania. Nie słuchał poważnego szumu. Coś innego gadało mu w duszy.
Doceniasz? Subskrybuj.